A po co my się tu spotkaliśmy?
Żeby was powitać. Po długiej przerwie jest jesień. Bo możemy wrócić do nagrywania.
Rolnicy wrócili z pól.
Tak, oczywiście niektórzy, pozdrawiamy wszystkich, którzy są, walczą z kampanią burakową teraz. Pozdrawiamy.
Czemu pan rzuca? Proszę pana, ale my jest w telewizji, k***a, T V, no.
No i oczywiście jeszcze zbiór jabłek przed nami, ale
Niech wam dobrze te buraki się sprzedadzą, to kupicie ode mnie samochód.
tak. Albo y, kilka piwek od nas też sprzedamy. No i y,
No ogólnie plan jest taki, że chcieliśmy zejść do was tutaj do piwnicy i powiedzieć, czego nas kurwa nie było.
co u nas słychać? Bo na pewno jest to dla was ciekawe. W chuj. No to co słychać, no co słychać? No wiosna, no to porzeczki przyszły. <laughs> Później, później wiśnie, później się z, z wakacje, dzieci, wrzesień, trzeba było się ogarnąć, no i jesteśmy.
Mi się wydaje, że oprócz tych wyjazdów twoich rolnych, to najgorsze to te dzieci, kurwa, nie?
Październik. Najgorsze są dzieci, no.
Naj... Nie, dzieci to są najgorsze.
Kurwa, jeszcze z tymi dziećmi jebanymi.
Najgorsze są.
Jak macie płodzić, to płódźcie od razu dorosłych. No.
Bo dzieci są jak wiatr, w sensie, że wiatr jest najgorszy, nawet jak jest ciepło, to jest zimno.
Wiater.
A dzieci to jest tak, że nawet jak jest spokój, ale są dzieci, to nie ma spokoju i nie ma czasu. Nawet jak masz czas, to nie masz czasu.
No, czasu nie mamy, czasu nie ma.
I stąd nasz brak obecności.
Zobaczcie, jak jestem, kurwa, jak jestem ubrany.
No właśnie, Michałek schudnął, ja nie. Ja właśnie wręcz przeciwnie. Także uzupełniamy się cały czas. Michałek w tym czasie na ryby chodził.
Ja mam nową zajawkę, chodzę na ryby. Ja i pić nie mogę wieczorami, bo ja rano jadę na ryby.
To już się powoli... Powoli się to przeradza w jakąś, kurwa,
Manie, kurwa.
manię.
Wsadzanie szczupakowi penisa w ustach.
No, mania prześladowcza ryb to jest jakaś y, ichtiofobia albo coś.
Dziś, kurwa, wyłowię wszystkie płocie, kurwa, z tej rzeki.
Rybie oko.
Szczupak się będzie, wie. Szczupak się będzie tarzał za tym.
Dziś wyrucham karpia w pysk.
I, i zarobię. I wyrzucę, kurwa. Wyrzucę, żeby inni nie złapali. O to chodzi.
No właśnie, słuchajcie, bo on łowi ryby, ale on ich nie je.
Jesteś pojebany!
On nie wypuszcza od razu, niezależnie jaki kaliber. I raz się mene, te y, grubasy, grubasy te, wędkarze się do niego przyjebali.
No. To się mięsiarze nazywa. Mięsiarze.
Miesiarze się przyjebali, zaczęli go wyzywać od naje- pojebanych i y, musiał spierdalać z łowiska, bo już by go najebali.
I się nie mylili. <laughs> Z łowiska, kurwa.
Się nie mylili. No musiał spierdalać, bo by...
Dobra. Ej, spierdalam z tego łowiska.
No tak, zajebaliby mu i kurwa samochód dodatkowo.
Jeszcze by najgorsze, mi to jest pal licho, ale jeszcze by zajebali mojemu szczupakowi. I co wtedy?
No, przecież rzucali w niego na zanętą, kurwa.
<laughs> Pałką w łeb.
Cała szyba ujebana w kukurydzy była.
<laughs> Czerwony. A to nie są proste rzeczy.
Czerwonej. No, więc nie, nie jest łatwo, no ale takie sobie wybrał zajęcie. Ja mówiłem mu, zostań w piwnicy, zostań w piwnicy, poczekaj na mnie, jak wrócę z tej wsi. Nie, kurwa, nie ma możliwości.
No ale no przyznaj się, jak sobie kartę wyrobiłeś wędkarską.
Wyrobiłem kartę.
<laughs> No.
Byłem na rybkach dwa razy.
Dwa.
No i elegancko.
Z dziećmi, od razu dajmy z dziećmi.
No z dziećmi, bo nie ma czasu.
To dzieci cały czas się przewijają gdzieś.
No, byłem dwa razy. Ale generalnie z sąsiadem powiem wam, że to nie jest takie same chodzenie na ryby jak ze szwagrem. Bo ze szwagrem to siadło się, piweczko.
Hmm.
Ale elegancko nałapiemy.
A takie, że on biega gdzieś po krzakach, co chwilę rzuca tą wędką i wszystko na trzeźwo, to, to nie, nie. Nie o takie łowienie nic nie robiłem.
A przecież ty by mógłbyś pić na tych rybach. W domu przypał by był, <laughs> jakbyś wrócił o dziesiątej rano nawalony jak samolot.
No ale stary, o, o czwartej... No właśnie, a ja na rybki to jestem zwyczajny, że się jedzie w sobotę po południu, szesnasta, siedemnasta.
A to gdzie pojedziesz? No gdzie pojedziesz o szesnastej na ryby?
Na jezioro jakiekolwiek.
Ale to, to teraz o sześć stopni?
Nie no, w lecie.
A no w lecie to zapraszam.
No, no zapraszam. W lecie też zapraszasz o trzeciej w nocy.
Ale po południu też bym pojechał.
No byliśmy po południu, ale z dziećmi. Taka kurwa.
No po południu bym pojechał.
Takie zajęcie. No i tak naprawdę to co, w sumie no nic nowego, no.
No. Ja chudnę. Chciałbym zostać chyba jakimś fit, <coughs> kurwa, fit mistrzem. Fit masterem, kurwa.
Hitmaster, <laughs> bez kitu.
<laughs> Seksmasterką, kurwa.
Który je cały czas masło i nic nie.
<laughs>
W W F P, nawiązaliśmy współpracę z W F P, z Warszawskim Festiwalem Piwa. Nakręciliśmy dla nich spocik, reklamówkę, zajawkę, którą pewnie już widzieliście, albo jeszcze nie, to zajrzyjcie sobie. I to jest w sumie nasz
Największy sukces.
większy dotychczasowy sukces i pierwszy oficjalny film we współpracy, chociaż tak, no. Pierwszy oficjalny film we współpracy.
No.
Bo wcześniej mieliśmy współpracę, ale one nie polegały na filmie. I fajnie, fajnie, miło. Ale nie będzie nas na W F P w tym roku niestety. Chyba że ja jeszcze w sobotę jakoś się doczłapię na popołudnie, ale
Że spadniesz, kurwa, z samolotu.
marne szanse, bo... A, przepraszam. Marne szanse, bo wracam.
Bo rolnik, prawdziwy rolnik na wczasy jeździ w listopadzie, słuchajcie, w październiku.
Tak jest.
W październiku.
Kiedy są już plony dojrzałe, kiedy pieniądze spłyną,
Kiedy już jest wypłata, jak to się nazywa ta agencja rynku rolnego? rolnego?
dopłaty obszarowe.
Jak dopłaty obszarowe spłyną, to wtedy się leci na wczasy.
Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Nie, no bo ona gdzieś tam na wiosnę. Ale spłynie kasa z plonów, z porzeczek, z wiśni.
A gdzie ta kasa jest teraz? No bo porzeczki, to już na porzeczki mówiłeś od kwietnia, że jeździsz na porzeczki.
Na wsiowym koncie. Hajs z porzeczek poszedł na zapłacenie długów za opryski. <laughs> A i tak nie starczyło.
Gdy potrzeba siana,
To jest kurwa, to jest, to jest temat na oddzielny film.
A ten pierwszy hajs...
Jak on mi opowiada, jak rolnik ma przejebane, to ja wam powiem, nie za darmo te rolniki tymi pasatami jeżdżą.
<laughs> No.
Oni się muszą napracować, te rolniki, żeby jeździć pasatami.
Rolniki nie jeżdżą fajnymi samochodami, bo ich to nie obchodzi, bo mało jeżdżą samochodami. Tylko mają inne maszyny za pół bańki.
Lamborghini na przykład traktor.
Tak. I tak jest. I to nie jest nic, co jest jakieś tego, nieznajome, niewiadoma wiedza, czy coś, to jest normalne. No, jeżdżą tak. No ale to jest trochę, wiecie, na zasadzie takiej, że no wy byście jeździli zamiast samochodem, to hulajnogą elektryczną do pracy.
Traktorem.
No i załóżmy, że nie ma wynajmowania hulajnóg elektrycznych, tylko macie swoją. No to dalibyście tą hulajnogę w końcu, kurwa, nie wiem ile, po ile one chodzą, ale dalibyście dziesięć tysięcy, żeby mieć jakąś wypasioną z podgrzewanymi rączkami, kurwa, nie wiem, z biegiem e, takim polnym, że jedziesz nie tylko po chodniku, no wiadomo, że doinwestujesz, nie?
Jałowy.
No i rolnik jak ma traktor, to też woli mieć taki, którym obsłuży każdy sprzęt, a nie taki, którym musi się pierdolić, bo czegoś nie podniesie, coś nie da rady i tak dalej. A że wraz z mocą idzie wyposażenie, to już jest inna sprawa.
Tak, ciągnik sam pod sobą już siada. Coraz bliżej jesteśmy. Dawaj, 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 dawaj.
To także to nie jest tak, że przestaliśmy pić piwko, że przestaliśmy schodzić do piwnicy, bo w sumie odkąd już wróciłeś z wojaży, to schodzimy do piwnicy, nie?
No w sumie tak, ale może nie mówmy im, bo się zdenerwują.
Tylko jakoś tak... No dlaczego?
Rzadko, rzadko.
Schodzimy, ale to jest najczęściej, wiecie, nie, zdąży, nie zdążamy nagrać filmu, bo schodzimy, walniemy perłę na hejnał, żeby żadne nie widziały i wracamy na górę.
No nawet dzisiaj w sumie tak, taki był plan, żeby zejść na chwilę. Trochę yy, tutaj podpuściłem sąsiada. Się udało, żeby to nagrać. Bo przy okazji na, nasz, na nasz powrót yy, mamy piweczko.
No.
Będzie degustowane. Yy, czekaj, zobaczmy w ogóle ile to trwa. Czy możemy już przejść do degustacji, żeby Państwa nie zanudzić. Ja i tak, ja i tak wytnę ten, wytnę ten element yy, o, o traktorach.
<laughs> Państwa nie zanudzić, przejdźmy do degustacji. O ty, a skojarzyło mi się z tym.
To trzeba z szacunkiem podejść.
Skojarzyło mi się z gilotyną. No nie?
Gilotin.
Pokaż Państwu, jak Funky Fluid co, co wlewa do.
A to jest Funky Fluid. Yy, Funky Fluid India Export Porter.
Rozmawialiśmy, że to jedna z takich... Ja na przykład nie zawodzę się na ich piwach, nie? Oni same, same dobre piwa robią. Te Funky Fluid. Te Funky Fluid, ten browar ten. Funky, ten browar Fluid.
No nie wiem, czy widzicie, że to jest błoto, kurwa, straszne.
Czytałeś coś o tym piwie?
Nie. Widziałem, czytałem cenę. I nieważne jaka była.
To jakiś japoński chyba browar.
Nieważne jaka była, ale trzysta złotych to nie mało. Nie, żartuję, nie kosztowała tyle. No to trzeba gówno odskrobać.
To doktor Blur lakowali? Myślisz?
Ty, a tu przypadkiem nie ma korkociągu.
Myślisz?
Weź, yy, ja poszukam.
A ty, tu jest kultura wyższa.
Tu jest ciągut.
Nie, nie, nie za darmo się płaci takie pieniądze.
Lak ciągutek. Może by skitek by go podgrzał, to by zeszedł.
Podpal coś. Palmy piwnicę, będzie cieplej, to wtedy zejdzie. <laughs> Tęsknimy za wami, słuchajcie, ale jakoś tak, kurczę, idzie sezon zimowy, to będziemy tu schodzić. My jesteśmy tacy pojebani, że jak jest zimno, to wtedy schodzimy.
Znajomi nam się... Tak, znajomi nam się pokończyli. Ale jest jeszcze super, jest osiemnaście stopni. Więc temperatura, których tutaj w zasadzie nie ma. Pamiętam, że najmniej jak kiedyś nagrywaliśmy, było trzy.
No, ale to wtedy to był jazz, ja musiałem z urzędu, z urzędu od urzędników pożyczać farelkę.
Farelka.
Tak było.
Farel, calling farel.
Ale to takie pieniądze się płaci i takie, żeby utrudnienia były.
No nie?
Sorry, że tyłem do was stoję.
To jest jakieś przez parpę piwo robione. Żeby się każdy nie napił. Byle kto. Byle barachło.
Tak, gdzie to ja mam nożyk jakiś? Nie wiesz, gdzie jest nożyk?
Ja wędkarski przyniosę.
Dobra.
To nie nożyk, tylko to jest przecinak do przecinania żyłek. <laughs> Nie?
Bo nożyk był droższy pewnie.
No. No nie, nożyk to taki od razu, a kurwa nie mam. Pierdolę. I tak to jest na tych rybach.
Nie, na pewno.
Coś jest potrzebne, to nie ma.
No szkurywa.
Ale...
To trzeba będzie przycinać teraz ten film.
Co?
O właśnie. O to jest mój, tego właśnie szukałem.
<laughs> To jest kurwa podsumowanie naszej znajomości.
Pierdolę.
<laughs>
Dookoła. Mogę?
No, już musisz. Ty, a to nie jest tak, poczekaj.
Nie muszę.
To nie jest tak, że to się ściąga?
Nie sądzę.
Ale wiem, że jest korek, weź to wykręć korkociągiem.
No ale to odsłonię, bo przecież naleci.
Ciekawe, czy ktoś w internecie będzie oglądał film, jak dwóch kurwa debili otwiera piętnaście minut piwa.
No nie, bo ja przytnę.
A po co będziesz to przycinał? To jest moim zdaniem tych ludzi najbardziej to interesuje.
Jak to zobaczcie, tak.
<laughs> Zaostrz, zaostrz to piwo.
Nie, fajny jest ten laczek, taka guma. Guma guar. <laughs> Jest dodatek. Nie, no ładnie, o taki jest kapselek, koreczek. Pokażę Państwu.
To kręci birgików.
Weź, chowaj gębę.
Kręci birgików to.
No.
Jaki tam jest korek?
Dobra, a teraz musimy to zabrać, bo tu jest korkoczek. Ci moi.
Koniec świata.
Koniec.
No. Weź nie zaburzaj, daj. Mam.
Tu jeszcze mamy obrus. Przepraszam Państwa, ale to piwo zasługuje na najwyższą jakość obsługi.
Oh shit. I to pat- i od razu patostream jest.
Czego?
Co?
Gdzie widziałeś na Patostreamie obrusy?
Nie wiem, co to jest obrus, kurwa.
No dla nas jest.
Patostream.
<laughs> Tak, do niego podchodź. Uwaga.
To jest piwo z Japonii. Spokój.
Skąd, skąd wiesz?
Po japońsku. Show you.
Siaju, no. Uff, otwieraj, ja się napiję.
Tak. Jak <laughs> ja to zacznę otwierać, to może tego nie otworzyć.
Wiem.
<laughs>
<laughs> Że się wepchnie korek do środka. Pamiętaj, że korek jeszcze ma być użyty, nie wypijemy dzisiaj całego. Będziemy pić przez osiem lat. No już starczy, bo przebijesz na wylot.
No, on, on ma chyba butelkę na wylot.
Kurwa, przebiłeś korek.
No i o co ci chodzi? Przecież on się zassie, on się spokojnie się zassie.
No tlen się będzie dostawał. A zaś się się, dupać się zaś się.
Dupem się zassała. Przynajmniej. Kurwa.
A wiesz, że to jest dźwigienka, że nie trzeba ciągnąć.
Nie.
No. Ale pociągnąłeś. I wpadł kurwa kawałek korka. Kurwa!
Nie jestem wirgikiem.
Nie jesteś. Jesteś nikim.
<laughs> Mm. Korek pachnie korkiem.
Dzisiaj show degustację sponsoruje browar zakładowy.
No. Zakładowy też ma jakieś ksiawiu, nie?
A czekaj, czekaj, ale gdzie u siebie tam?
Jakiś tam de detonat? Pan detonator, czy...
W lokalu?
<laughs> Nie, no, no, to mają jakiegoś sztosa Barley Wine'a.
O, bo mam jeszcze golemowe. O te golemówki. Golemówka jest lepsza chyba. Z całym szacunkiem dla zakładowego, ale to będzie lepsze.
I to będzie bardzo dobra porcja na to.
Ja spróbuję tak, żeby się ten korek nalał.
Patrz.
Możesz wyławiać. Po pięćdziesiątce, nie? Ale powiem wam, jak miodek.
Dobre, no. Dobre takie. Sam raz na powrót do piwnicy po, po, po poleci. No, dobre. I smakuje.
No dobra, no. Może być.
Zapiję to?
Może być, no. No także wróciliśmy. Wasze zdrowie. Do zobaczenia.